Więc ten pomnik, który tu, tu się znajduje, tu na trawniku przy kościele Świętego Jana, został poświęcony szóstego maja dwa tysiące pierwszego roku przez kapelana y, rodzin katyńskich Zdzisława Peszkowskiego, który był jedyny, który, który u, y, któremu udało się uciec z Katynia i, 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 nie, i dlatego poświęcił swoje życie ku pamięci kolegom i swoich przyjaciół, którzy zginęli w Katyniu. Ale i tu było poświęcenie, poświęcenie poprzedziło mszę świętą, właśnie która była celebrowana przez księdza prałata Zdzisława Peszkowskiego i, i w uroczystości wzięli udział przedstawiciele organizacji niepo-, niepodległościowych, jak Rada Uchodźstwa Polskiego, S P K i, i Kongres Polaków w Szwecji. I specjalny reprezentant premiera Szwecji był obecny, były ambasador szwedzki w Polsce Stefan Norén, który się bardzo y, ładnie zachowywał podczas stanu woj-, wojennego w Polsce i pomagał Polsce. <clears throat> Więc, ale tu jest, trzeba powiedzieć kilka słów o pierwszym tym, tym pomniku katyńskim, który został postawiony jesienią siedemdziesiątego piątego roku na podwórku przy Oponie, ośrodku Rady Uchodźstwa Polskiego, ponieważ Szwedzi nie zgodzili się, aby był postawiony na ulicy przed naszym ośrodkiem. Tak jak chciał to prezes S P K Tadeusz Głowacki, późniejszy prezes Rady Uchodźstwa, który rozpoczął zbiórkę na ten, na ten, na ten pomnik, ale gro sam zapłacił. Dlatego chciał, żeby ten pomnik tutaj był pierwszy na świecie, gdzie sprawcy są wymienieni. Dlatego, że w międzyczasie, w tym samym okresie powstał taki pomnik katyński w Anglii, w Londynie, na cmentarzu polskim, ale sprawców tam nie, Anglicy nie pozwolili wymienić. Dlatego on, Tadeusz Głowacki bardzo się śpieszył, żeby jak najszybciej tu zdążyć przed Londynem. I zdążył. Więc postawiony był na, na, na podwórku.
Ale pewnego dnia widzimy, że ktoś chciał ten pomnik podpalić i został wylany bardzo ostry płyn na, na tekst, który jest, widnieje na tym. Mieliśmy pewne e, posądzenia i później się to chyba sprawdziło. Dlatego okazało się, że ambasador sowiecki e, kazał premierowi szwedzkiemu Olof Palme zabrać ten posąg. Ale Palme mu powiedział, że co obywatele robią u siebie na swojej, swojej, e, swoich ogródkach, nie mam nic do tego. Brawo Palme. Raz się jednak sprawdził. Potem powracam tylko, bo kilka słów muszę powiedzieć o Tadeuszu Głowackim. Był to, jako młody chłopak, był najmłodszym telegrafistą marynarki polskiej i był stacjonowany w lecie trzydziestego dziewiątego roku przy Westerplatte. Więc pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku on pierwszy zauważył atak Niemców na Polskę. Walczyli oficerowie i został razem z oficerami uwięziony w Stutthofie, z którego udało mu się uciec przez Danię i w czterdziestym roku trafił do Szwecji z odmrozion, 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 jak mówi się?
Odmrożonymi.
Odmrożonymi nogami, które później skutkowało jego śmiercią, miał zakażenie potem. Ale od razu się zabrał do, do pracy społecznej razem z Komitetem Pomocy i Radą Uchodźstwa i S P K. S P K to jest Stowarzyszenie Polskich Kombatantów, który powstał na Zachodzie w latach czterdziestych. Zaczął pomagać wszystkim uciekinierom, żeby się mogli urządzić w Szwecji. Skończył szwedzką politechnikę i założył na północy Szwecji fabryki, które produkowały tajne wyroby dla, dla y, wojska szwedzkiego. Więc przyczynił się bardzo ładnie. Jeszcze powiem tylko kilka słów. I koniecznie chciał, żeby ten pomnik powstał. I dzięki niemu mamy, chociaż w odnowionym teraz, odnowionej wersji, ale ten napis S P K jest nadal widoczny.